Everyday Heroes.
Mężczyzna z amputowanymi nogami i jego żona mieli niespodziankę dla złodzieja, który postanowił włamać się do ich domu. Około 9 wieczorem w sobotę 49-letni Joseph Copeland wspiął się przez otwarte okno i zaczął przeczesywać pokój. Początkowo kobieta myślała, że to wiewiórka dostała się do ich domu i była w szoku widząc włamywacza, więc zawołała męża. Roy Davis ruszył, by pomóc kobiecie i rozpoczęła się walka. Para zaczęła bić pijanego intruza. Butelka na głowie w końcu zakończyła walkę. Po przybyciu policji mężczyzna ujawnił motyw włamania. Powiedział, że dilerzy narkotyków powiedzieli mu, że w domu schowane są pieniądze. Copeland został zabrany na posterunek.